Lata dwudzieste dwudziestego wieku. Tobie, Panie, chcę być wierny. Dla Ciebie, Panie, wszystko zrobić chcę. Dla Ciebie wszystko, za marzenie me zbłąkane jedno. Daj mi, daj mi proszę rąk i nóg dwoje. Za całe istnienie me dla Ciebie. Taką zapłatę, miłościwy Panie. Lata trzydzieste dwudziestego wieku. Dla mnie tylko jesteś Ty. Życie moje nic nie warte wzbogacasz Ty. Od lat żywota mego napełniasz mnie nadzieją. Panie, jesteś wielki. Zawsze Tobie tylko się oddawałem. Dawałem radę sobie sam z potwornością dotykającą ciała mego. Tylko Tyś mnie chciał, Panie. Za oddanie moje o jedno błagam pokornie. Daj mi, daj mi proszę słuch, bym mógł słyszeć Cię lepiej. Wniknij we mnie głębiej, w całą duszę mą. Taką zapłatę, miłościwy Panie. Lata trzydzieste dwudziestego wieku. Międzygalaktyczna symbioza implodującego słońca z zamarzającym Hadesem w czwartym wymiarze nicości duszy meksykańskiego diabła. Oto sens istnienia rodu Pana. Zła właściwego się wyrzec niezwłocznie trzeba. Pan nasz patrzy okiem swym miłosiernym na oddanych ludzi swych. Nasz Pan jest inny, jest dla nas dobry. Wzywa nas do siebie wcześnie, gdyż od cierpień chce uwolnić lud swój. Taka zapłata miłościwego Pana. Wszystkie te zapisy znalazłam na zapleczach starej, przedwojennej biblioteki w miejscowości, gdzie dane mi jest mieszkać. Nazwa miejsca mojego zamieszkania jest niepotrzebna do wysłuchania tej historii. Powiem tyle, ile jest niezbędne do jej zrozumienia, prócz mojego imienia. Nie chcę pozostać anonimowa. Mamy dwa tysiące piętnasty rok. Mam na imię Julia i ostatnimi czasy spędzam wolne chwile w starej bibliotece. Starej. Nazwać to adekwatniej można jako ruiny przedwojennego gmachu, stojącego obecnie na pograniczu lasu bukowego oraz polaną porośniętą wysoką bladą trawą.
By zrozumieć całą tę historię, muszę zacząć od początku. Parę miesięcy temu, gdy upały gościły jeszcze w Polsce, chodziłam prawie codziennie do lasu bukowego, rosnącego nieopodal domostwa, które obecnie zamieszkuję. Jakże były to piękne okolice. Mieszkam w dużym dziewiętnastowiecznym domu. Mój pokój znajduje się na wyższej kondygnacji, więc widoki z okna są malownicze, nie wspominając o ich jesiennym, barwnym uroku. Jedynym uciążliwym detalem mojego miejsca zamieszkania było skrobanie. Często słyszałam niezrozumiałe dla mnie dźwięki, które występowały na terenie całego domu. Na przestrzeni lat się nasilały, lecz rodzice i ja również bagatelizowaliśmy nieprzyjemne dźwięki. Letni krajobraz, mimo iż monochromatyczny, jest bardzo ujmujący, więc całe popołudnia, gdy wracałam ze szkoły, spędzałam w tajemniczym bukowym lesie. Pewnego bardziej pochmurnego dnia, gdy zaskoczył mnie nagły deszcz, starałam się wybiec czym prędzej z lasu, by schronić się przed nim w domu. Było to jednak prawie niemożliwe, gdyż owego dnia poszłam dalej w głąb lasu, pokrytego intrygującą zielenią. Natrafiłam na pewne ruiny. Zapewne stare, tylko tyle mogłam stwierdzić po sekundowych oględzinach mego krótkotrwałego schronienia. Po krótkim czasie, gdy dotarło do mnie, iż nie jest to chwilowa ulewa, postanowiłam się bliżej przyjrzeć miejscu, w którym tymczasowo zmuszona byłam przebywać. Zobaczyłam stary, porośnięty wilgotnym mchem napis, informujący, iż jest to biblioteka, powstała w latach trzydziestych dwudziestego wieku. Napis był ledwie widoczny i dość wysoko położony, ale miałam pewność co do przeczytanych tam słów. Spostrzegłam, iż tuż za mną są wielkie, ciemne drzwi. Po chwili wcześniejszych zastanowień i sprawdzeniu godziny zdecydowałam się wejść do środka. Moim oczom ukazało się wielkie, dość ciemne pomieszczenie. Przypominało mi bardziej ogromną osiemnastowieczną zamkową komnatę, lecz po kilku sekundach, gdy moje oczy przyzwyczaiły się do półmroku, ujrzałam jedynie zrujnowany korytarz z czymś na kształt recepcji po prawej stronie i schodami w górę. Dodatkiem do tego obrazu były książki. Dużo książek leżących na podłodze. Po chwili niezbędnej do zapoznania się z nowym otoczeniem postanowiłam zwiedzić to miejsce. Jedyne, co udało mi się zbadać, była recepcja, a raczej rejestracja, w której można było wypożyczać i oddawać książki. Minęła niespełna godzina od mojego wejścia do ruin biblioteki. Nastał najwyższy czas na powrót do domu, lecz obiecać sobie mogłam jutrzejszy powrót do danego miejsca. Następne trzy tygodnie zajęło mi penetrowanie dalszej części biblioteki, która składała się z dwóch pięter.
W dalszej części gmachu zwiedzać mogłam pełno działów z różnorakimi rodzajami książek. Było ich tam mnóstwo. Oczywiście niektóre na przestrzeni tylu lat były już nie do odratowania, lecz większość zachowała się w dobrym stanie. Budynek z zewnątrz od frontu wyglądał niczym tajemnicza grota skrywająca się przed złem unowocześnionego świata w swojej skalnej, pradawnej strukturze. Wnętrze stylizowane było w duchu wiedeńskiej secesji. Tyle udało mi się wywnioskować, patrząc na mury w upływającym czasie. Z czasem, gdy wydawać by się mogło, iż znam już każdy metr budynku, znalazłam małe przejście na tyłach czytelni. Było to niewielkich rozmiarów zaplecze z małą ilością książek. Szybko spostrzegłam księgę o tytule Lata czterdzieste w domu państwa Rostockich. Ów księga była bardzo zniszczona, zarazem barwna w środku, jak i na okładce. Po oględzinach mogłam z pewnością stwierdzić, iż jest tu opisana historia rodu Rostockich, dziejąca się w pewnej zamożnej rezydencji. Wszystko okryte było modlitwami do Pana, jak sami autorzy określali swe bóstwo. Rostocki. Znam ów nazwisko, lecz pamięć ma nie pozwala mi na przypomnienie źródła znajomości. W krótkim czasie znaleźć udało mi się całą historię opisanego domu na przestrzeni dekad. Nie wszystkie tomy były oszczędzane przez czas. Ze wszystkich ośmiu ksiąg cokolwiek dane mi było odczytać jedynie z lat dwudziestych, lat trzydziestych oraz lat osiemdziesiątych. Na przestrzeni dekad do lat osiemdziesiątych w opisanym dobytku wszystko gwałtownie się zmieniło. Nastrój panujący w tomie ósmym był mroczny, zły, posępny. Mogłam to wywnioskować po szaro-czarnych ilustracjach oraz takim oto zapisie. W rodzie naszym źle się dzieje. Panie nasz, nie opuszczaj nas. Panie, ludu swego się nie wyrzekaj. W niedoli naszej o pomoc błagamy, Panie. Złe czasy dla rodu naszego nastały. Czarnej kury nastał czas. Panie, nie opuszczaj nas. Przed czarnym złem daj nam schronienie, Panie. Czarnej kury nastał złowieszczy czas. Taką niegodziwą zapłatę, niemiłościwy Panie. Ponowny czarnej kury nastanie czas. Od nowego tysiąclecia, nim minie pierwsza jego dekada, zło w postaci tej powróci. Dobytku naszego przed ludźmi brońcie. Niech zło wymrze z braku krwi. Pana nie ma już wśród nas. Czarnej kury nastał czas.
Z dalszych skrawków ocalałego tekstu mogłam wywnioskować jedynie śmierć dwójki dzieci, a następnie wyginięcie całego rodu w owym domu. Śmierć wywołana była nadejściem czarnej kury. Na samym końcu ostatniej księgi znajdowało się pożółkłe stare zdjęcie. Przedstawiało ono opisywany przez wszystkie lata dom. Nagle wszystko zrozumiałam. Na zdjęciu przedstawiony był nasz dom. Budynek, w którym żyłam wraz z najbliższą rodziną przez tyle lat. Nazwisko Rostocki nie jest mi obce. Wszak z historią naszego dobytku zapoznać się mogłam już wielokrotnie. W latach dziewięćdziesiątych trafił w posiadanie mych rodziców. Teraz znać już mogłam źródło szorstkich dźwięków w domu moim. Czarnej kury nastał czas w nowym tysiącleciu, przed upłynięciem pierwszej jego dekady. Wraz z nieubłaganym czasem wszystko stawać się mogło wyraźniejsze. Pozostaje mi tylko czekać lub uciekać z mojego koszmaru. Co dalej będzie? Czas pokazać to najlepiej może. Dzień jutrzejszy tajemnicą pozostanie. Póki czasu w zanadrzu jeszcze odrobinę mam, ostatni zapis do księgi trafi. Rok dwa tysiące piętnasty. Czarnej kury nastał czas. Pan nikomu nie pomoże. Samemu trzeba przez to trwać. Opuścić miejsce dorastania trzeba, póki na to istnieje czas. Gdyż czarnej kury nastał czas. Taka zapłata niemiłościwego Pana. Opracowanie wersji dźwiękowej dla kanału Mystery T V, Studio Lektor kropka p l. Czytał Jakub Rutka.